Bosak zaskoczył wpisem. Ujawniam, co premier powie jutro. Krzysztof Bosak opublikował w mediach społecznościowych nietypowy wpis. Ujawniam, co premier powie jutro na zamkniętej części posiedzenia Sejmu, napisał. Lider Konfederacji przytoczył cytaty z komunikatu A B W. Donald Tusk zapowiedział pilną informację dotyczącą bezpieczeństwa państwa. Donald Tusk skierował do Włodzimierza Czarzastego wniosek o utajnienie pierwszego punktu piątkowego, piątego grudnia, posiedzenia Sejmu. Zamierza wygłosić w tym czasie pilną informację dotyczącą bezpieczeństwa państwa. Z nieoficjalnych ustaleń T V N dwadzieścia cztery wynika, że ma chodzić o sprawy kryptowalut i pojawiającego się rosyjskiego śladu. Utajnione posiedzenie Sejmu. Krzysztof Bosak, to powie premier. W czwartek, czwartego grudnia, wieczorem Krzysztof Bosak odniósł się do sprawy w mediach społecznościowych. Ujawniam, co premier powie jutro na zamkniętej części posiedzenia Sejmu, stwierdził. Następnie przytoczył cytaty z komunikatu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego o działalności siatki szpiegowskiej, tak zwanych kamerkowców. Jak czytamy w komunikacie, Michał M. Z uwagi na posiadaną przez niego specjalistyczną wiedzę w dziedzinie kryptowalut, udzielał wsparcia F S B w zakładaniu i obsłudze portfeli kryptowalutowych biorących udział w finansowaniu zadań realizowanych przez członków ustalonej grupy przestępczej. Lider Konfederacji cytuje komunikat A B W. Dlatego piszę już dziś. Bosak twierdzi, że wypowiedź Tuska zostanie skonkludowana atakiem na prezydenta Karola Nawrockiego za weto wobec źle napisanej ustawy o kryptowalutach oraz zapowiedzią jej ponownego złożenia. Posłowie, którzy to jutro usłyszą, nie będą mogli tego powtórzyć w mediach ze względu na utajnienie obrad, dlatego piszę wam już dziś, podsumował lider Konfederacji.